Witam Was w kolejnym odcinku Prawdziwego Życia. Wstałem bardzo wcześnie, bo dzisiaj jadę na uczelnię, gdyż dzisiaj mamy sobotę, muszę jeszcze iść po plecak. Kolejne, co muszę zrobić, to sprawdzić dzisiejszy plan. Dobra, już wszystko wiadomo, powoli zacznę wychodzić z domu. Dobrze widzowie, ja wsiadam w auto i jadę na uczelnię. O Jezu, co tam się odwala. Na szczęście droga się odblokowała i mogę zaparkować. Widzimy się w środku.
Stary, ale mi się dzisiaj nie chciało tu przychodzić.
Spoko, mi też.
Ej, oddawajcie mamonę albo wpierdziel.
Stary, nic ci nie oddamy, odwal się.
Dobra, sami się o to prosiliście. Ała, jeszcze cię dopadnę, frajerze.
Morda psie.
Ej, stary, dyrektor idzie.
Ja pierdzielę, mamy przesrane.
Co wy odpierdzielacie za syf na tym korytarzu? Już się tłumaczyć.
Ale proszę pana, to oni nas zaczepili.
Nie chce mi się wierzyć w te wasze głupie bajki. Mam nadzieję, że ty, blondasek, coś powiesz.
Ale proszę pana, to oni naprawdę nas zaczepili.
Dobra, idziecie ze mną.
Niech pan nas nie zamyka. Noż ja pierniczę, tych gnojów znajdę jeszcze. Dobra, dawaj, musimy stąd uciec, jak kopnę drzwi, spieprzamy.
I just wanna lie, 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 lie. I just wanna lie. I just wanna lie, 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 lie. I just wanna lie.
Jakoś udało mi się uciec, ale to nie zmienia faktu, że będziemy mieć duży przypał, gdy jutro wrócimy. Dlatego w tym celu możecie mi pomóc, napiszcie, jak możemy okłamać dyrektora, abyśmy nie zostali zawieszeni lub co najgorsze wyrzuceni. Tymczasem ja zapłaciłem 70 zł za paliwko i tyle właśnie z mojego konta schodzi. Słyszałem o bardzo dobrze płatnej robocie dorywczej, dlatego tam się udajemy.
O, chyba idzie kierownik.
Witam, no to tutaj na tej budowie. Zaprowadzę pana.
Panie, ale tak w ogóle to miała być lekka praca, a to jest jakaś ciężka.
Panie, ty się mylisz, to jest proste jak but.
Mam za zadanie pouzupełniać te cegły. Zarobiłem aż 250 złotych. Bardzo opłacało się tutaj pracować. Dobra, jadę do domu, bo jestem bardzo zmęczony.